<laughs> Zapraszam. Jestem twoim doktorem. Wiesz, co znaczy doktor? To osoba, która leczy i dużych, i małych, i starszych, i młodszych, i chłopców, i dziewczynki. Nie, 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 nie. Leczymy, leczymy. Doktor, inaczej lekarz, inaczej uzdrowiciel, inaczej życie. Uzdrowiciel, inaczej Bóg. Dokładnie. E, Państwo mogą zostawić mnie z Antosiem. My tutaj dokonamy rutynowego, konkretnego badania. Wszystkie zmysły przebadane, dowiemy się, czy dziecko jest chore, czy jest jakieś upośledzone, dowiemy się, tak jak rodzice. No pani widać, że jest jakaś nienormalna, proszę wyjść natychmiast. Muszę zostać sam z Antosiem. Państwo nie są do tego predysponowani. Dziękuję, proszę wyjść. Antoś, przybliżę się. Och Jezus. Podaj mi swoje imię, nazwisko, numer telefonu. Masz telefon? W tym wieku masz telefon? Mhm. Mhm. I co robisz na tym telefonie głównie, Antoś, powiedz mi, w tym wieku? Mhm, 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 mhm. No mam nadzieję, Antoś, że tylko to. Antoś, powiedz mi... Mm. Jesteś szczęśliwy, Antoś? Tak? Z rodzicami jak się układa, powiedz mi, bo wyglądają na trudnych ludzi. Mhm, mhm. Mhm. Tak to wygląda, rozumiem. No dzieciństwo nie jest łatwe. Antoś, przebadamy cię teraz bardzo konkretnie. Zacznijmy sobie od wzroku. Antoś. Dobrze. Antoś, skup się. Teraz skupiamy się na badaniu. Wszystko będzie dobrze, nie przejmuj się. Nie będzie bolało, nie będzie nic dyskomfortowo. No. Wzrok badamy. Jaka to literka? Mhm. Tak. Bez zarzutu, Antoś. Jeszcze tutaj zobaczmy. Aha. Antoś, naprawdę jestem zachwycony tobą. Bardzo zdrowe dziecko. Zanotujemy dziecko na, na no A z plusem. Brawo, brawo, niesamowite. Teraz tak, ile widzisz palców, Antoś? Dobrze, podążaj za palcem. Antoś, nie rozpraszaj się, Antoś. Widoki za oknem cię nie interesują. Patrzymy na palec. Tak.
Dobrze, teraz patrzymy na ten. Ten cień może rozproszyć. Ten cień może rozproszyć, Antoś. Uspokój się. Trzy palce, teraz patrzymy na środkowy. Te cienie mogą rozproszyć, Antoś. Nie daj się rozproszyć, Antoś. Ten palec. Okej, teraz cała dłoń. Patrzymy na kciuk. Te palce nie mogą cię rozproszyć. Antoś, macham palcami. One nie mogą cię rozproszyć. Patrzymy na kciuk. Antoś, ale na czubek kciuka. Nie patrz tutaj, patrz tutaj. Antoś, nie daj się rozproszyć, ja wiem. Trudno jest. Antoś. Proszę, fokus. Focus on me. Fokus, Antoś. Antoś, nie odpływaj. Antoś, bądź tutaj ze mną. Antoś, spokój. Antoś, patrzymy na kciuk. Antoś. Amazing. Dobrze. Wzrok działa ci prawidłowo. Tylko jeszcze, Antoś, zobaczymy, jak rozróżniasz kolorki, dobrze? Powiedz mi, jaki to jest kolor. E, tak, jest to kolor różowy. Mhm. Chcesz zapalniczkę? Palisz papierosy może, Antoś? No to w tym wieku już powinieneś zacząć. Masz. Potem ci dam papieros, zapalisz sobie. W tym wieku już powinieneś... Widać, że rodzice nie dbają o prawidłowy rozwój dziecka. W tym wieku już dawno powinieneś przejść pa inicjację papierosową. Mama ci nigdy na balkonie nie dawała papierosów? No to bardzo źle z jej strony. Jaki to kolor? I tak, to jest kolor Brat Summer. Znasz, znasz y, Charli X C X? No to czego ty w tym wieku słuchasz? To jest idealna piosenkarka dla dzieci w twoim wieku. No widzisz, Julka z twojej klasy słucha. So Julia. Dobrze, jaki to kolor? Mhm. Dokładnie, jak mama ma okres, ma taki kolor, świetnie. To teraz skupimy się na słuchu, Antoś. Chyba dobrze słyszysz? Na razie jak z tobą rozmawiam, to się wydaje, że jesteś... No, rozumiesz, coś do ciebie mówi po polsku, tak, Antoś? Dobrze, Antoś, tylko teraz jeszcze będziemy robili coś takiego. Będę ci nożyczkami tutaj trześcić raz to z jednej, raz to z drugiej strony ucha, Antoś, i teraz bardzo ważne dla ciebie zadanie. Ty musisz powiedzieć mi, ile ciachnięć nożyczkami słyszysz i kurde, jeszcze musisz powiedzieć mi, Antoś, z której strony słyszysz te ciach, ciach. Antoś, czy podołasz temu? Dobra, Antoś, zamknij ryj na chwilę, bo do ciebie mówię, tak? Skup się, kurde, mały szczylu głupi, niemyty. Rozumiesz zadanie? No to kurde, ogarnij się, kurduplu śmierdzący i usiądź na dupie i posłuchaj mnie chociażby raz w życiu. Mały niemyty kundlu. Dobrze, na spokojnie, nie stresuj się. Mhm.
No cztery razy. Antoś, umiesz liczyć, czy jesteś jakiś upośledzony? Co w tym wieku już ci się tam coś porobiło? Jednak podkradasz mamie papierosy i alkohol i ci się w mózgu coś już powaliło? Antoś, no to się uspokój, słuchaj dokładnie. Skup się. Potem w życiu tak nie będzie, że nie słuchasz i każdy będzie ci sto razy powtarzać. Jak czegoś nie wiesz, no to nie wiesz. I ludzie z tobą rozmawiać nie będą. Albo wiesz, albo nie wiesz i idziesz do domu, Antoś, okej? Więc słuchaj tego i licz, licz posłusznie, głupi głuptasku. <laughs> No ile razy, z której strony, no... Takie to trudne, Antoś, co? Dobra, cicho. Teraz będziemy skupiali się na twoim smaku. Roz... Mordę otwórz, Antoś. Antłomi. Otwieraj usta. Jaki to smak? Soplica, orzech laskowy. Antoś, ale... No twoja mama jest alkoholiczką, to dlaczego ty jeszcze nie miałeś inicjacji alkoholowej? Dlaczego nie pijesz? Dzwonię do mopsu, bo w tym wieku już powinieneś dawno wiedzieć, jak smakuje alkohol. Jeśli w wieku, jaki masz, rodzice jeszcze nie dali ci wódki, no to to jesteś niedożywiony. Dzwonię do mopsu. Dzień dobry, mops. E tak, e, mam tutaj takiego Antka, Antok, Antek Kowalski. E, mama jest alkoholiczką. No to jeszcze w porządku, to się zdarza czasem, że rodzice piją i biją swoje dzieci. Z tym akurat nie mamy problemu. Ale chodzi o to, że ona tego dziecka jeszcze nie rozpiła. Już ma tyle lat, a nawet, nawet, nawet piwa nie spróbował. Nawet bezalkoholowego karmi nikt nie spróbował. To nie jest normalne, że rodzice piją, a dziecko nic nie dostaje z tego. Ja już w wieku pięciu lat wypiłem mm, gina razem ze starym, więc nie rozumiem, dlaczego tutaj dziecko nie może... No, trzeba zainteresować się tym. Najlepiej byłoby odebrać rodzicom prawa rodzicielskie. Nie mamy czasu, żeby na drodze sądowej to robić. To dziecko już jest bardzo zaniedbane. No wygląda, jakby się urwało z zoo. No bardzo, bardzo ruchliwy. Taka małpa, nie człowiek. Dokładnie. Ja bym to dziecko już odebrał rodzicom, bo za długo to trwa. Mhm. No tak, ja właśnie dałam, dałem mu soplicę orzech laskowy i to dziecko nie wie w ogóle, co to jest. No to nie jest normalne, przecież powinno od razu rozpoznać. Ja w tym wieku umiałem absynt odróżnić od spirytusu, a on nie potrafi takiej prostej rzeczy. No albo chory, albo niedouczony. Właśnie tutaj niech mops się zainteresuje tym, dobrze? Na ulicy Fiołkowej mieszkałem, niech się pani zainteresuje tym, naprawdę. Elżbieta, pomóż mi. Bo to dziecko wygląda, jakby miało zaraz umrzeć. No, nara. Starucho głupia. Dobrze. To teraz tak, smaki, smaki, różne smaki kosztujemy. No to powinieneś znać.
No ty głupi mały gnoju, no to jest Ludwik miętowy. To ty w domu nie myjesz naczyń, rodzicom nie pomagasz? Mama zapierdziela od rana do wieczora, stary nadgodziny bierze w pracy, żeby mógł zarabiać na ciebie, a ty nawet nie wiesz, jak Ludwik smakuje, bo nie pomagasz rodzicom w domu, tylko grasz w gry. W Fortnite'a grasz, wiesz co, jak ja bym miał cię za, za syna, to bym ci naprawdę, no przybębniłbym ci naprawdę mocno, bolałoby to. No złamałbym ci kręgosłup na, na trzy części, gdybyś był moim synem. Całe szczęście nie jesteś, Antoś, i no szkoda, szkoda, że tak. Dobrze, skosztujmy teraz, skosztuj teraz. Dobrze, teraz, mhm. No to była ślina kapibary. Widać, że nawet kontaktu ze zwierzętami nie miałeś jako dziecko dotychczas. No, no rodzice widzę, że cię trzymają w klatce i nie dają ci doświadczyć różnych rzeczy w życiu. No przykre to, mam nadzieję, że mops zgarnie cię do ośrodka dla dzieci chorych umysłowo i rodzice nie będą mieli prawa nad pieczą nad tobą. No dokładnie. Mhm, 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 mhm. To teraz zapachy. Dobrze, zapach numer uno. Zile. To są perfumy Azzaro Chrome, edycja limitowana. No to są bardzo znane perfumy. Dziwne, że w tym wieku tego nie znasz. Zobaczymy dalej. Co to jest? Antoś, powiedz mi, czy ty spadłeś z blatu kuchennego, jak miałeś trzy latka? To jest pronto. Do drewna dokładnie. Kolejny dowód na to, że nie pomagasz mamie w domu, gdyby, gdybyś pomagał, to byś rozróżniał wonie różnych detergentów, więc to znaczy, że nie pomagasz, głupi śmieciu, leni, leni, głupi, śmierdzący, po prostu... Nie no, szkoda mi ciebie i... Nie no, weź, Antoś, nie odzywaj się do mnie. Dobrze. No, a to co to jest? No, trochę, tylko trochę tak spsikałem, bo to śmierdzi strasznie. No tak, jest to środek na owady. <laughs> mm, Boże, Boże. Bardzo nieprzyjemny zapach. Zaraz mnie tutaj pokręci. Dobrze. No, Antoś, powiem ci, no... Inne dzieci sobie radzą lepiej w takich badaniach. Widać, że... Widać, że masz jakieś deficyty, jakieś defekty, pewnego rodzaju ubytki.
Czy to w mózgu, czy to w jakimś właśnie rozwoju psychoruchowym. Do końca nie wiem, no ale coś tam masz nie tak pod kopułą, nie wiem, czy to genetyczne, czy to po starej, czy to po staremu, czy może po prababci z czwartej linii przejąłeś jakieś e, zaburzenia mózgu. No nie wiadomo, nie wiadomo, to może być wszystko, to może być nic. Antoś po prostu, ale wiemy, że z tobą coś jest niestety nie tak, czarna owca rodziny. No mam nadzieję, że cię zgnoją trochę w szkole i może nauczysz się funkcjonowania w społeczeństwie. A na ten moment jeszcze takie badanie dotyku. Będę tutaj cię tykać albo pędzlem, albo właśnie końcówką pędzla. No i to musisz zgadnąć, czy czujesz właśnie miękki, puchaty włosie krowy, czy czujesz właśnie taką twardą, stalową końcówkę. No więc zamknij oczy, zamknij ryj też przy okazji, bo za dużo gadasz, Antoś. No i powiedz mi, co czujesz tu. Mhm. Świetnie. Mhm. Antoś, brawo, zaskakujesz mnie swoimi zdolnościami. Brawo, brawo. Świetnie. I teraz jeszcze, Antoś, zanim pójdziesz, powiedz to rodzicom i powiedz to znajomym w szkole, że Polaczek ostatnio wydał piosenkę. Moja Mary Jane. Jest to piosenka właśnie Polaczka, tylko on nagrywa to pod takim spieprzonym e, pseudonimem Jank Polaczek i on tak miesiąc temu tę piosenkę wypuścił i właśnie jest link w bio, no do teledysku i do Spotify, więc kliknij tam, bo jak nie klikniesz, to Polaczek cię nie lubi po prostu. I będzie cię nienawidzieć do końca życia za to, że go nie wspierasz, więc kliknij tam i Antoś, pozdrów rodziców. Mam nadzieję, że mama przestanie pić. No spieprzaj.